Krzysztof Łuczak, człowiek, który przebiegł wszystkie Bachusy, zawsze się pan tak zarzeka, że chyba już ostatni raz. To dobrze, że tamten rok był przedostatni, bo, bo znowu pana widzimy.
Witam wszystkich. No, zdecydowałem się, żeby jeszcze raz wystartować. No i ja tylko tak w skrótach mówię, że ostatni raz, ale możliwe, że na następnym znowu się spotkamy.
Ja to jestem przekonany, że pan czterdziestego Bachusa ta, także pobiegnie.
Też mam taką nadzieję.
Jakie oczekiwania dzisiaj? Czasowe, czy, czy po prostu, bo pogoda straszna chyba?
Tylko ukończyć, tylko ukończyć.
Powodzenia.
Trzy, dwa, jeden i zaczynamy! To jest trzydziesta ósma edycja.
Wacław Hansz, prezes lubuskiego T K K F u, trzydziesty ósmy nocny bieg Bachusa wystartował, ale pogoda to dzisiaj iście tropikalna jak na tego Bachusa.
Tak, no teraz zrobiło się troszeczkę chłodniej, ale rzeczywiście było dzisiaj bardzo gorąco. Z tym, że zawodnicy byli przygotowani, liczyli się z tym, że może być dzisiaj bardzo gorąco, bo to taka, takie temperatury utrzymują się przecież od kilku dni.
To prawda, jeżeli chodzi o liczby, wszyscy, którzy się zapisali, wystartowali?
Z informacji, które posiadam, nie wszyscy niestety dojechali, ale około dwustu osiemdziesięciu zawodników bierze udział w tym biegu.
dwa tysiące dwadzieścia trzy Adam Marysiak, L K S T Astra Nowa Sól. Co w ogóle? Jakub Wawrzykowski drugi na finiszu.
Adam Marysiak po raz czwarty wygrywa nocny bieg Bachusa, tym samym przechodzisz do historii. Dla ciebie to mam wrażenie taki normalny dzień w biurze, ten nocny bieg Bachusa, czy nie?
No właśnie nie, no byłem bardzo podekscytowany, że mogę przejść do historii i się udało, więc e, nie było tak łatwo.
Nie było tak łatwo także z uwagi na pogodę?
Tak, e, dziewiętnasta godzina niby słońce zaszło, no ale się nagrzało, tu bieg między budynkami, więc e, duszno było strasznie.
Miasto gorące, a atmosfera?
Bardzo gorąca atmosfera, jak co roku.
A powiedz, jak ten bieg wyglądał z twojej perspektywy, bo tak patrzyłem po tych pętlach, zaczęła się ta grupa, zaczęła ta grupa mocno, bo tam chyba dziewięciu was było, ale z każdym okrążeniem się kruszyła.
Tak, no pierwsze pięć kilometrów były bardzo spokojne, więc też się nie chciałem wychylać i postanowiłem drugą piątkę przyspieszyć.
Jakub Wawrzykowski, wiecznie drugi można zażartować. Czy to nie jest dla ciebie wesoła nowina?
Nie, mój po prostu trener jest bardzo doświadczony, na co dzień razem trenujemy, pomagamy sobie w treningach, raz ja mu prowadzę, raz on mi, tak więc u niego doświadczenie robi jeszcze swoje, a ja jeszcze muszę się trochę jednak uczyć, bo jestem jeszcze, mogę powiedzieć, w miarę młodym biegaczem, że tak powiem.
A czułeś, że gdzieś tu jeszcze są rezerwy, by z tym Adamem powalczyć, czy raczej, raczej Adam miał to jak taki stary lis pod kontrolą?
No miał to pod kontrolą, też temperatura dzisiaj robiła swoje i po prostu poszedł ostatnie pięćset mocno, ja go trzymałem jak najdłużej, ale starałem się walczyć i dotrzymać mu kroku.
A byłeś zdziwiony, jak liczna była ta grupa Pierwsza na samym początku biegu?
Tak, można tego się było spodziewać, że tam kilku biegaczy, a nie spodziewałem się, że bodajże na szóstka będzie, tak więc troszeczkę byłem zaskoczony, ale potem rywali zgubiliśmy i zrobiliśmy swoje.
Powiedz, jaka jest siła tego nocnego biegu Bachusa? Co w nim jest takiego fajnego?
No, atmosfera i organizacja przede wszystkim jest bardzo, na bardzo fajnym poziomie.
Sandra Nowak pierwszą kobietą na mecie. Ja mam déjà vu. Marysiak wygrał wśród panów, Nowak wśród kobiet. Jakby ktoś się spóźnił, to może z dziennikarzy skopiować relacje z ubiegłego roku.
No tak, w tamtym roku też pogoda była troszkę inna, też czas też inny, lepszy, ale dzisiaj jestem bardzo zadowolona, bo założyłam sobie pewne tempo, którym będę biegła, więc od początku do końca udało się idealnie.
No właśnie, ta pogoda, ona była faktycznie yy, doskwierała po prostu.
E, widziałam, że tak, po wielu zawodnikach naprawdę dawała w kopa, znaczy ja lubię, jak jest ciepło. dziewiętnasta godzina dzisiaj idealnie, bo jakbyśmy biegli o trzynastej w pewnym słońcu, to myślę, że oj, byłoby naprawdę ciężko, ciężko dziś by było.
To jest fajny bieg, to jest bieg, który biega się z przyjemnością i który się zapisuje w kalendarzu, jak on się pojawi w tym kalendarzu.
Ja jestem z Zielonej Góry, więc u siebie wygrywa się najlepiej, ale powiem tak, trasa ciekawa, rozpoczęcie winobrania, więc to jest y, <laughs> duży plus. No i kibice na trasie dopingują, więc jest naprawdę mega. Y, w jednym miejscu biegostacja stała, bardzo im dziękuję za doping, za każdym okrążeniem, więc tutaj naprawdę to dawało bardzo dużo motywacji, żeby dalej biec. No ale ja dziś spokojnie, więc tutaj nie ścigałam się <laughs> sama ze sobą.